W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzień szósty. Lecz oni nalegali z wielkim wrzaskiem, domagając się, aby go ukrzyżowano. I wzmagały się ich okrzyki. Piłat więc zawyrokował, żeby ich żądanie zostało spełnione. Widok udręczonego Jezusa nie zaspokaja rozkrzyczanego tłumu. Wrzask domagających się śmierci jest jak ciemność, w której włada nienawiść i przemoc, zawiść i manipulacja. Chrystus stoi w świetle. Oto człowiek. Nie miał on wdzięku ani też blasku, by się nam podobał, a przecież jego słabość promieniuje światłem. Człowiek potrafi zyskiwać moc w słabości. Królu niebios, królu cierniem ukoronowany, ubiczowany, w purpurę odziany, królu niebios, znieważony i oplwany, bądź królem i panem naszym, tu i na wieki. Amen. Módlmy się. Panie Jezu, to Ty jesteś Panem. Tak trudno w to uwierzyć, gdy wokół tyle zła. Zlituj się nad tymi, którzy ulegli przemocy, lęku, zwątpienia, rozpaczy i przymnóż nam wiary. Amen.